Was na kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie gramy w kolejną gierkę. Zostawcie 4 łapki w górę i subskrypcję. Piszcie na przykład, co piszcie? No piszcie swoje niki, a my schodzimy. Dobra. Schodzimy, schodzimy. Szybciutko. Ej, dobra. Do góry, do dziury chyba skaczemy. Dobra. Idę, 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 idę. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, i skaczę. Woo! Dobra. Więc jestem. O, dobra. O, jakaś chyba fanka, nie wiem. <laughs> Dobra. Lecimy. Jakaś fanka. Dobra. Chyba będzie ze mną chodzić, ale dobra. Co? <laughs> Rozumiecie? O, jak fajnie, mam pierwszą fankę. Dobra, nie mam gdzieś. No, <laughs> widzowie, ona ciągle ze mną idzie. To jest wita jakiś coś tam. Dobra. Jem sobie. Nie wiem, gdzie ja mam iść. A gdzie ona jest? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zgubiłam ją. Dobra, nie wiem, gdzie ja mam iść. Idę w lewo, w prawo po prostu. O, tu, tu, ru, ru, ru. Dobra, jestem w dziupli. Jestem w jakiejś dziupli. Wracam do was za chwileczkę, za jakąś paręnaście sekund dla was. Dobra, jesteśmy już po sekundzie dla was. I ta fanka znów przyszła. Naprawdę, no. Widzowie, dobra. O, siemka, siemka, siemka. Może dodam do znajomych. Aha, ja mam... Czekajcie, ja mam ją dodaną? Dobra, aha, dlatego tak chodziła. I widzowie, nie znam. Dobra. Więc chyba, nie wiem. O, dobra, więc może za jakąś minutę będziemy się... No dobra. Więc jesteśmy i O Jezus! Jezu, jak to jest upiornie, że... Dobra, zaraz będę kończyć odcinek. Jeżeli będę... Chyba mam teraz 3 subskrypcje albo 2. Jeżeli będą 4 subskrypcje, to wtedy nagram reakcję na wasze filmiki z TikToka. Kto mnie obserwuje. <laughs> Co ona robi? <laughs> Patrzcie, gdzie poszła. Dobra. Może wyjdę, żeby nie być takim cieniasem. Dobra. Hello. Dzień dobry. Na pewno ktoś zaraz tu przejdzie, ale dobra. <laughs> Dobra, ja czego mam bo ta walka, naprawdę, ja z nią nie mogę już. Dobra.
Jezu, dobra, więc myślę, dobra, za jakąś minutę będziemy kończyć, bo wiecie, o co chodzi. Filmiki są raz w dniu i wiecie, o co chodzi. Uuu, dobra, więc ja teraz robię pauzę, zaraz wracam. Dobra, już jestem. No, nie no. Zobaczcie. Dobra, napiszcie po prostu wasze te, jak to się nazywa, wasze niki, to ja was zaproszę. Więc, nie no, ona oszalała, no weźcie widzowie. Dobra, ja już się z wami żegnam, myślę, że wam się filmik podobał. No. I zapraszam was. Dzisiaj na pewno będzie odcinek albo jutro, więc pa pa!